Się trzeba rozstać, rzucasz bukiet barw, lecz nie wiesz, jak żegnać się, i śpiewamy.
Najtrudniejszy pierwszy krok,
zanim innych zrobisz 100. Chodzisz po kolanach, czołgŏsz się, wijesz się, normalny cygōn. Tak właśnie robią Cygany. Uwaga, zaczynamy. A ty, chopie, gupi trzynsiesz, ty. Dziś prawdziwych Cyganów już nie ma.
Fto motyla wdziynku co jŏ, wdziynku co jŏ, no fto mŏ? Powiydz sōm, fto, fto taki uśmiech ci dŏ, uśmiech ci dŏ, jak do...
Taki harmider na tym korytarzu. Co sie tam stało? Co tam za harmider?
Panie profesorze!
Co sie stało, Michalikowo?
W tej szkole!
A co sie stało?
Sie wyobraźcie, panie profesorze, że myja schody, wiycie, tak?
No.
Wiycie, z gōry na dōł. I narŏzki...
Pokŏżcie jeszcze rŏz, jak myjecie. Tak tyn zadek wypinŏcie, jŏ już wiym, co sie stało.
I narŏzki czuja coś twardego ôd zadku. I w ogóle ani sie ôbejrzeć, ani uciec, nic.
A niy mogliście to wlyźć do gōry?
Na te pomyte!
Nie.
Dziś naszym krajem rządzi pieniądz. Pieniądz, pazerność i głupota. A ja oddaję się marzeniom. Bogactwa nie chcę ani złota. Wsiąść do pociągu, by...
I'm sorry.
Ale ta gwiazda nie żyje już.
Hello, People.
co hello?
Oh, cheers.
Marilyn przyjechała.
Oh, yeah.
Czy to jest Marilyn Monroe, czy to jest Marilyn Manson?
Oh, yeah. Oh, just a moment, just a second. Happy birthday to you.
Do jednej ręki. Halo, proszę panią, jeszcze nie jest koniec. Co pani tutaj robi?
Przecież Dom Kultury jest wynajęty do 22. Pani już sprząta.
Pani sprzątaczko.
Sio!
Ale Nie ma takiej ochrony, abo co?
sio!
Ja tyż karlusa w swoim życiu miała.
No pōdź, dziołcha, bliżyj, pōdź.
Dziadku, słuchej, no szukōm roboty.
Ty takŏ piyknŏ dziołcha roboty niy umie znojś.
Jŏ chcã normalnŏ robota, 8 godzin, szychta, wōngel na kortki, Barbōrka, trzynastka, na gruba bych sie przijyna.
To tam, kaj jŏ ci chcioł doradzić, to byś musiała cały dziyń stoć, wiysz.
A w ogóle powiym ci, że ida sie sama poszukać ta robota, bo sam normalnie śmierdzi.
Co?
Śmierdzi sam przi ciebie. Ida.
To tak niy śmierdziało, dopiyro jak ôna wlazła tu. A, idzie, idzie zaś.
Ida!
A, widza.
Witōm wŏs piyknie, kule.
Widza, dostałaś ta robota, ja?
Dostałach robota, podobno po warunkach. Nóżki krótkie, ale dupka wnet.
A, Papkala.
Dzień dobry.
A czemuś ty sie spōźniła?
Bo jŏ mōm dwa problema.
Problema mŏsz dwa, dziołcha?
Ja, bo jŏ mōm migryna i mie chyciōł tyn Hexenschuss. No.
Hexenschuss?
Ja?
W twoim wieku, dziołcha?
Ja, bo jŏ powiym prŏwda, pani psor. Jŏ sie kulała w rancie z Ardanowskim. Cicho bydźcie. I jechoł na kole Briefträger i mi kark przejechoł.
I byłaś u doktora?
Byłach u doktora.
I co?
I kazoł mi sie ôkładać z ciaplity i inkszego marasu i borowiny.
I co, pōmogło ci?
Niy pōmogło, ale pedzioł, że po leku sie moga do ziymi przyzwyczajać.
A mi sie to podobŏ, bo jŏ co piosynka z innōm babōm śpiywōm, tak.
Pamiyntej, że je do ciebie nojważniyjszŏ.
W tyj piosynce ja.
Poniedziałek żeś mi przoł, na szyslōngu przi mie społ, a we wtorek po swaczynie dziōbka dołeś mi we kinie.
Wylezymy spod pierzyny, ogłoszymy z rynkowiny, a w sobota po spowiedzi tu na zapowiedzi.
A za trzy niedziele zrobimy wesele.
Wiysz, musza już iść.
Gorzko, gorzko, Gorzko.
Muszę iść.
Nie chcę tej forsy, tego szmalu, egoistycznych tych uniesień, tego pieniądza i tych walut, co z nieprawości płyną w kieszeń. Wsiąść w pierwszy pociąg, 6:05 i papierosa w nim zapalić. I chociaż taką mam dziś chęć, kurde, pociąg z Chudowa wycofali. Śpiewamy!
Wsiąść do pociągu byle jakiego.
W pochodzie majowym na głównej ulicy zapoznał Ruski dziewczynę z Legnicy i kiedy do koszar wrócił nad rankiem, ja lubił Bronku, napisał na tankie. Razem chodzili na spacer do kina. On ruski soldat i polska dziewczyna. On wzroku nie spuszczał z jej talii kiecki. Tak sojusz zawarli polsko-radziecki.
Co przestōń! Co przestōń! Ha! A wdowa po Michaliku, co go zabiło na grubie, w 2 lata po tym dziecko urodziła.
Chopa zabiło i dziecko mŏ!
A dyć to chopa zabiło, a niy jōm!
Pożycz, prosza, pożycz mi stōwa. Pożycz mi stōwa do wypłaty, pożycz. Ino stōwa, prosza cie. Ino stōwa.
Ale jŏ by ci pożyczyła. <laughs> Pożyczyłabych mu, no. Czymu niy? Pożyczyłabych.
Ale mōm ino 50.
Aha. To wiysz co, to pożycz mi te 50, a te drugie 50 bydziesz mi winno.
Świnia.
Świnia żre. Żre wszystko, co znojdzie na drodze swego żywota. A czy ty wiysz, że świnia kōńczy sie takim małym ôgōnkiym, kery myrdŏ na wszyske strōny świata? Ja. Świniōw je u nŏs nojwiyncyj. A już nojwiyncyj to we Warszawie.
Czy pamiyntŏsz, Janciu, coś mi ôbiecywoł, jakeś mi do ucha głupstwa plōt? W stodole na sianku kiedyś u mie bywoł, dzień po dniu.